dwudziestego piątego czerwca wyszła z domu i ślad po niej zaginął. Osiemdziesięcioośmiolatkę uchwyciły jeszcze kamery monitoringu miejskiego na ulicy Kościuszki. To najprawdopodobniej zwłoki tej kobiety odnaleziono w sobotę.
Smutny finał poszukiwań osiemdziesięcioośmioletniej bełchatowianki. Policjanci z Wydziału Kryminalnego na podstawie ustaleń, które między innymi dzięki właśnie mediom naszym lokalnym mogli przeczytać bełchatowscy mieszkańcy, zawęzili nam miejsce poszukiwań. Policjanci w, w weekend, w sobotę udali się, udali się właśnie w ten rejon i w okolicach działek za osiedlem Binków zostały ujawnione zwłoki starszej, starszej kobiety. Niestety na chwilę obecną potwierdzamy, że jest to nasza zaginiona osiemdziesięcioośmiolatka po cechach i ubioru i rzeczach osobistych, które miała przy sobie. Decyzją prokuratora ciało zostało zabezpieczone w prosektorium naszego szpitala do dalszych badań.
Sekcja zwłok, którą zlecił prokurator, da odpowiedź prawdopodobnej przyczyny śmierci.